Naszej uroczystości. Witam Waszą wychowawczynię. Witam Was również, drodzy uczniowie klasy drugiej. Przyszliście tutaj do, dzisiaj do biblioteki po to, żeby pani dyrektor dokonała pasowania Was na czytelnika pełnoprawnego, czytelnika naszej szkoły podstawowej w Trzebnicach imieniem Władysława Stanisława Reymarta. Bardzo fajnie pani wychowawczyni pomyślała, że ten, to akurat wasze pasowanie dzisiaj zbiegło się ze świętem bibliotek szkolnych. Właśnie w niedzielę przypada taka, takie, takie święto, Międzynarodowy Dzień Bibliotek Szkolnych i w tym właśnie, no w niedzielę nie jesteśmy, ale dzisiaj i w tym czasie właśnie mamy pasowanie. Tak wymyśliła pani, pani, pani wasza wychowawczyni, że nie we wrześniu, tylko właśnie dzisiaj, żeby to było. No i bardzo pięknie. W tamtym roku nie było tego pasowania, no bo nas też nie było w szkole. Dlatego macie to w drugiej klasie, a nie w pierwszej. Ale poznaliście, zdalne było nauczanie, na pewno litery wszystkie znacie i cyferki i pięknie potraficie czytać. I w związku z tym, jak już, jak już będziecie mogli przychodzić do biblioteki, to wypożyczycie sobie przynajmniej po trzy książki, no może być jedna, może być trzy, i będziecie pięknie czytać i będziecie poznawać, no, zaczarowany świat tych książek. Jak myślicie, dlaczego warto czytać książki?
Warto czasem książki czytać, bo to bardzo ważna sprawa. Książka to dobry przyjaciel i z nią super jest zabawa. Książki czyta moja mama, tata, babcia oraz dziadek. Więc bycie książkowym molem to na pewno nie przypadek. Jak już jedną przeczytałam, to na dobre mnie wciągnęła. Chęć do wiedzy zdobywania serce duszę ogarnęła. Teraz czytam nałogowo i wciąż jeszcze jest mi mało. Nie sądziłam, że to będzie się tak bardzo podobało.
Lubię książki przygodowe, historyczne, naukowe.
Znane bardzo poematy lub wierszyki tęczowe.
Książka spełnia nasze wizje, o których marzymy skrycie.
Z dobrą książką, mówię szczerze, łatwiej idzie się przez życie.
Więc zachęcam do czytania, moi przyjaciele mili, byście moc ciekawych rzeczy dzięki książkom swym odkryli.
Ja choć jestem jeszcze mała, przysięgam przy tacie mamie. Moją pasją jest czytanie.
Niech tak zawsze już zostanie!
No muszę przyznać, my uczniowie drugiej klasy
My, uczniowie drugiej klasy,
Tobie, książko, przyrzekamy,
Tobie, książko, przyrzekamy,
że szanować Cię będziemy,
że szanować Cię będziemy,
krzywdy zrobić Ci nie damy.
krzywdy zrobić Ci nie damy.
Obowiązków czytelnika
Obowiązków czytelnika
będziemy przestrzegać
będziemy przestrzegać
i z mądrości Twych korzystać,
i z mądrości Twych korzystać, gdy przyjdzie potrzeba.
gdy przyjdzie potrzeba. Przyrzekamy.
Przyrzekamy.
Naszej biblioteki jest, tak? Pasuję cię na czytelnika naszej biblioteki. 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 Pani już wręczyła dyplomy pamiątkowe. Ja oczywiście sobie pozwalam.